Okiem Powiatu Polkowickiego. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana.
Przyroda, wypoczynek i mnóstwo dobrej zabawy. W tym roku wakacje w Przemkowie spędzi około stu czterdziestu najmłodszych mieszkańców z powiatu polkowickiego. W domu wczasów dziecięcych trwają turnusy ekologiczne. Przemków przyciąga swoimi walorami rekreacyjno-wypoczynkowymi, a dzieci chętnie korzystają z atrakcji. Już teraz zapraszam na program Okiem Powiatu Polkowickiego, w którym opowiemy, jak można ciekawie i ekologicznie spędzić wakacje. Gościmy dzieci ze wszystkich gmin powiatu, mówi dyrektor Domu Wczasów Dziecięcych w Przemkowie.
Monika Urbaniak-Halla. Czasy ekologiczne trwają zwykle siedem dni. Tutaj dzieci oprócz tego, że uczą się być ze sobą, uczą się umiejętności interpersonalnych, uczą się utrzymywać porządek, wspólnie jeść, wspólnie mieszkać, uczą się jak najwięcej o przyrodzie. Służy temu umiejscowienie domów czasów dziecięcych w Przemkowskim Parku Krajobrazowym. I tutaj mamy do dyspozycji wiele osobliwości przyrodniczych naszego terenu, czyli rezerwat ornitologiczny Stawy Przemkowskie, wydmy śródlądowe i miejsce zimowania nietoperzy w bunkrach poradzieckich. Mamy siedemset pięćdziesięcioletni pomnik przyrody Dąb Chrobry. Mamy piękne rezerwaty leśne, Buczynę Piotrowicką i Buczynę Szprotawską. I dzięki temu możemy dzieciom pokazywać piękną przyrodę w bezpośrednim kontakcie. Prowadzimy różne zajęcia laboratoryjne, ale też od dwóch lat mamy na naszym terenie edukacyjną ścieżkę przyrodniczą i tam jest wiele tablic interaktywnych, poglądowych. Ciekawą formą spędzania czasu wolnego dla dzieci i, i też formą poznawania przyrody są wycieczki rowerowe, ponieważ na, w naszym wyposażeniu mamy dwadzieścia pięć rowerów i dla dzieci, które już mają kartę rowerową, organizujemy wyjazdy w teren i to jest bardzo lubiana forma wycieczek przez dzieci, bo dzieci bardzo chętnie w tych zajęciach uczestniczą.
Zakończyła się już dwunastodniowa kolonia tematyczna pod hasłem Cyrk wita Was, a obecnie dzieci mogą się integrować razem z młodzieżą z Niemiec. Jak będą wspominać pobyt w Przemkowie? Posłuchajcie.
Jestem z Chocianowa, nazywam się Jakub Łabiak. Jestem już tutaj drugi raz.
Co w takim razie cię przyciąga do Przemkowa?
No, dużo zabytków i że ta wymiana jest międzynarodowa, polsko-niemiecka. Fajnie, wszystko jest fajnie zorganizowane. Robiliśmy pierniki miodowe, właśnie pachnące mydełka. Tkaliśmy bransoletki z lnu czy z bawełny.
A jak jeszcze spędzałeś czas? Co jeszcze robiłeś?
Mieliśmy dużo wycieczek po parku krajobrazowym, do Wilkocina na bunkry właśnie po, zobaczyć nietoperze i na bagna w, na Stawy Przemkowskie.
Nazywam się Mikołaj Kasperski. No jest bardzo fajnie. Poznałem bardzo dużo nowych kolegów fajnych. Na razie z wszystkich warsztatów to najbardziej podobało mi się robienie bransoletek z koralików. Wymaga cierpliwości, żeby tym koraliki dać na nitkę.
A jakie jeszcze warsztaty tutaj się odbywały?
Było Tkactwo, no, robiliśmy mydełka i pierniki miodowe.
Jak ci wyszły pierniki?
No, bardzo ładnie, wygrałem konkurs.
Nazywam się Julia Bargieł, przyjechałam z Chocianowa.
I jak tutaj trafiłaś do Przemkowa?
Dowiedziałam się w szkole o tej kolonii, no i przyjechałam tutaj.
To jest taki wyjazd ekologiczny. Powiedz, czego dowiedziałaś się na temat ekologii, na temat przyrody?
O nietoperzach, że można je rozpoznać po świeżych kubkach, świecący jakby proszek, coś takiego i po tym się dowie, że jest na górze nietoperz, może być.
A jak ci się podoba przyroda tutaj, bo byliście na wycieczkach, yy, widziałaś las, stawy. Czy podobnie jest w Chocianowie, czy jednak inaczej?
Jednak inaczej, bo, bo nie ma tyle stawów, nie ma tyle ścieżek takich, gdzie można chodzić.
A jakie zwierzęta widziałaś podczas tych wycieczek?
Łabędzie, kaczki i nietoperze. Jest tutaj bardzo fajnie. Jeździmy na różne wycieczki, na baseny, mamy różne warsztaty. Robiliśmy mydełka, jedno zapachowe, a drugie kolorowe. Ja miałam jedno z kawą i z cynamonem, a drugie z wiórkami kokosowymi.
I komu to mydełko podarujesz?
Mamie i babci.
Nazywam się Remigiusz Kubek. Jest bardzo fajnie, jest bardzo dużo wycieczek, warsztatów bardzo ciekawych.
A dlaczego zdecydowałaś się akurat wakacje spędzić w Przemkowie?
Mama mnie do tego namówiła, bo w szkole była ulotka, że jest kolonia, no to się zgłosiłem. Wycieczki są bardzo ciekawe, bo na przykład raz byliśmy na basenie, raz na tych stawach przemkowskich, no więc bardzo ciekawe jest.
Turnusy ekologiczne są od trzynastu lat dofinansowywane przez powiat polkowicki. Samorząd ponosi siedemdziesiąt procent kosztów pobytu swoich najmłodszych mieszkańców, mówi starosta polkowicki Marek Tramś.
Myślę, że to jest bardzo ciekawa propozycja, którą od trzynastu lat kierujemy do placówek oświatowych powiatu polkowickiego. Obejmujemy tą działalnością wszystkich uczniów szkół podstawowych. My jako powiat robimy wszystko, aby nasz dom wczasów dziecięcych był atrakcyjny nie tylko dla dzieci i młodzieży przyjeżdżającej z zewnątrz na turnusy, ale również i dla naszych dzieci. I systematycznie podejmujemy działania, które wzbogacają ten dom w różnego rodzaju przyrządy, rowery, przyrządy optyczne, przyrządy do prowadzenia doświadczeń, do pełnej edukacji ekologicznej, do badania gleby, do badania atmosfery, a więc dzieci naprawdę tam się nie nudzą i oprócz tych zabawowych takich form, to naprawdę szczególną uwagę i troskę kładziemy na odpowiednie wyedukowanie w zakresie ochrony środowiska i naturalnego kontaktu z przyrodą dzieci.
W tym roku powiat polkowicki na wypoczynek dzieci w Przemkowie przeznaczył osiemdziesiąt tysięcy złotych.
Okiem Powiatu Polkowickiego. Informacje, reportaże, podsumowania. Audycja sponsorowana.